Siemano, jak zrobić takie szalone papugi? Dzisiaj się tego dowiecie. Wyglądają naprawdę zwariowanie. Ej! Patrz, ile tutaj mam balonów. W każdy poniedziałek nowy tutorial. Zapraszam Cię, daj suba, jakąś łapę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco, wspierać mój kanał, żeby dużo tych balonów było. No i do zobaczenia w każdy poniedziałek. A teraz lecimy do odcinka. Dzisiaj zrobimy papugo dinozaura. Jest tutaj papuga. Nie no, to trochę wygląda jak papuga, troszkę jak dinozaur, ale jest mega fajna kozacka, jest z jednego balona. Także to jest spoko. Może sobie nawet tak usiąść tutaj. O! Ma dziób, jak papuga, ma oczy. Tutaj ma kulki. No i ogon nawet. Ty, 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 ogon papuzi, więc jest spoko papuszka. I zaczynamy. Zaraz zobaczymy, jak się ją robi. Zaczynamy od najważniejszego. Od tego, że tutaj zostawiamy sobie dużo miejsca. Całą taką dłoń, o, wyciągniętą spokojnie. Balona lekko pompujemy. Zgniatamy go troszkę, żeby dobrze nam się formowało. Będziemy dużo przekręcać, dużo twistów robić. I teraz robimy dziób. Pierwszy kawałek dzioba mniejszy, drugi większy. Ten pierwszy teraz dociągamy tutaj, żeby ogon był taki zawadiacki i papuzi. Przekręcamy i zawijamy tak dookoła, żeby to się dobrze trzymało po prostu. O, mamy coś takiego. Teraz robimy kuleczkę zwaną pinch twist, żeby nam się nie rozwalało. Mamy. I teraz robimy pierwsze oko małe. Mamy. Robimy znowu pinch twista. Mamy. Robimy. I teraz robimy to, co papuga ma na głowie, czy ten taki dziób. Ten taki, nie dziób, na głowie, co ma taki pióropusz, wiecie, o co chodzi. To taką ozdobę, takie te włosy, o, te włosy. Robimy sobie trzy kulki takie małe. Mamy trzy kulki. I teraz robimy jeszcze z tyłu taki kawałek prostego balona. Pokażę, jak to wygląda. O tak. No i wracamy do naszego oka. No bo mamy jedno oko. A co, ta papuga jest cyklopem? No nie, nie jest cyklopem. Także robimy jeszcze jedno oko. Fajnie, jakby było takie samo jak pierwsze, żeby było takiej samej wielkości. O, dobra. Dziób poprawiamy. Fryzurę poprawiamy. O, patrzcie, już ma fryzurkę, ma dziób. Teraz zrobimy jeszcze ciało. Ciało robimy takie malutkie. Robimy dwie nogi. I proszę bardzo, mamy papugę, która ma tutaj taki ogon śmieszny. Okej, ma dziób, ma ten pióropusz swój i wygląda trochę jak papuzia. Jeśli chcemy zupgrade'ować ją, to możemy jeszcze dorzucić tutaj po białym kawałku. Jak będzie wyglądała wtedy? Zaraz pokażę. Bierzemy taki mały, dosłownie malutki biały kawałek balona. I teraz co robimy? Przekręcamy go dookoła tutaj oczu na dole. Teraz sobie jedną kulkę zakręcamy dookoła jednego oka i drugą kulkę Zakręcamy dookoła drugiego oka.
Marker mocno hałasuje, więc wyciszyłem. Malujemy zawsze markerem, nie mazakiem, bo będzie nam się rozmazywał.
I wygląda tak. Ma takie teraz gały wybałuszone. Narysujemy jeszcze oczy, żeby było widać właśnie, jak wyglądają oczy. Oczy papuga. Okej, jest papugo. Papugo dinozaur. <laughs> Papugo dinozaur. Wygląda trochę jak papugo dinozaur, ale jest zrobiona z jednego balona i wygląda już śmiesznie, wygląda fajnie. Ma tutaj ten swój czub, ma ten swój pióropusz na głowie, ma dziób nawet. Jest zrobiona z jednego balona, styka w zupełności, po prostu trzeba pamiętać, żeby nie pompować mocno tego balona. Pamiętajmy, czym mniej napompujemy balona, to tym lepiej. Tak wygląda wersja podstawowa, a tak wygląda wersja zupgrade'owana, z kawałkiem białego po prostu. Albo może być kawałek żółtego, a żółte oczy może mieć zielone, jakiś inny kolor po prostu. Też wygląda śmiesznie w niebieskim. Także życzę powodzenia. Mam nadzieję, że się udało. Wow!